Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk. Dzisiaj przejdziemy sobie, jak wygląda analiza w praktyce, czyli co ja zaczynam robić, jak dostaję jakieś zadanie i dostałem sobie zadanie, żeby tam opracować pewne filtry, więc przejdę przez taki proces myślowy, jak w pierwszej kolejności zastanawiam się. To jest taki inicjalny moment, gdzie zbieram jakieś rzeczy do kupy. Przejdę sobie do Visual Paradigma, pomyślicie sobie, będzie modelowanie, będzie procesowanie, będą UML i tak dalej. Nie, nic z tego nie będzie. Wykorzystam to, żeby sobie pomalować różne kształty, tak żeby to było trochę bardziej widoczne. I to, co dostaliśmy sobie do zrobienia, no to dodanie filtru Z w produkcie. I to jest często, jak dostajemy wymagania. Proszę, chcemy mieć możliwość filtrowania po atrybucie Z. Koniec, kropka, musimy sobie <laughs> sami się bawić, sami do wszystkiego dojść. I to, co ja się w pierwszej kolejności zastanawiam, no to gdzie przetrzymujemy te produkty. No bo może być tak, że trzymamy sobie we własnej aplikacji te produkty i tam sobie definiujemy ten atrybut, który się nazywa Z w tym przypadku. Ale może być tak, że jednak te produkty są trzymane gdzieś indziej. I żeby było śmieszniej, no to w tym przypadku jest tak, że jednak one są trzymane trochę w innym miejscu niż my mamy dostęp, więc już mamy jakiś pewien sposób złożoności. Tak, mamy bazę produktów, które mają atrybuty X, Y i Z. I żeby było śmiesznie, to my mamy sobie swoją aplikację. Ja używam sobie notatek, no bo czemu nie? Mamy naszą aplikację, nasza aplikacja, możliwe filtrowanie X i Y. Tak. Ktoś już kiedyś się zmóżdżył w naszej aplikacji i dodał takie filtrowanie po atrybutach X i Y. I jak się dobrze zastanowimy, no to widzimy, że w jakiś sposób my musimy dostać te produkty z bazy produktowej. Wiemy, że to już nie jest ta sama aplikacja, więc my nie mamy tak jakby dostępu po prostu, tylko ktoś sobie w tej bazie produktowej innej definiuje te produkty, definiuje atrybuty i my sobie w jakiś sposób pozyskujemy listę tych produktów. I teraz postaram się narysować jakąś strzałeczkę. O, udało mi się uzyskać strzałeczkę i widzimy, że te produkty my pociągamy do siebie, ale żeby było śmieszniej, to my ciągniemy te produkty i tam jest tylko atrybut X i Y. My możemy sobie to podejrzeć w aplikacji. My na przykład wchodzę sobie tam, ładuję ten ekran, gdzie sobie chcemy to dodać, gdzie już istnieje filtrowanie, wchodzę w zakładkę Network, jak sprawdzam, patrzę, tam mamy odpowiedź, wszystko idzie JSON-em, więc to jest jakaś kolejna informacja i w tym JSONie mamy atrybuty opisane X i Y. I brakuje nam atrybutu Z, więc pierwsze pytanie, które się nasuwa, to co się wydarzyło po drodze, że my nie mamy tego atrybutu Z.
Może być tak, że nasza baza produktowa nie udostępnia informacji o tym produkcie, o tym atrybucie, o tym produkcie udostępnia oczywiście, ale akurat o tym atrybucie nie udostępnia. I wtedy musimy się skontaktować z bazą produktową, powiedzieć: hej, wiemy, że do tej pory potrzebowaliśmy atrybuty X i Y, ale teraz potrzebujemy też Z. Please, please, udostępnijcie nam informację o atrybucie Z dla naszej listy produktów. Ale może być też tak, że mieliśmy bardzo sprawnego inżyniera, który robił filtry X i Y i stwierdził, że jeśli my nie potrzebujemy atrybutu Z, to my nie będziemy odpytywać o niego. Czyli wszystkie informacje odnośnie tych produktów są wystawione. Nasza baza produktowa stwierdziła, że wypycha wszystko, wybierzcie, co chcecie. Ale my podczas naszej analizy stwierdziliśmy, dobra, chcemy trochę zoptymalizować to zapytanie i obetniemy sobie atrybut Z, no bo nam nie jest potrzebny do niczego, my go nie wyświetlamy, nie filtrujemy po nim, więc odpytujemy tylko o X i Y i wtedy sprawa jest trochę prostsza, bo naszą pierwszą historyjką, <laughs> naszym pierwszym zadaniem będzie rozszerzenie tego zapytania do naszej bazy produktowej, tak żebyśmy dostawali też informacje o atrybucie Z. I już sobie możemy dodać tutaj notatkę JSON do rozbudowania o atrybut Z. I widzimy, że jesteśmy już o krok dalej. My sobie to jakoś połączymy zwykłym anchorem, cyk, cyk, działa. I w momencie, kiedy my dostajemy listę produktów i mamy już atrybuty, to możemy przejść faktycznie do filtrowania i możemy podzielić to na taki etap, co się dzieje przed tym, jak wyświetlimy cokolwiek naszemu użytkownikowi, co się dzieje, jak wyświetlamy te <laughs> dane wszystkie użytkownikowi i jakie są możliwe interakcje. I wracamy sobie do momentu, kiedy jeszcze tych danych nie wyświetliliśmy. Zaznaczamy sobie, że chcemy dodać filtr Z, ale może to być w jakiś sposób konfigurowalny filtr. Czyli w pierwszej kolejności musimy się zastanowić, czy my prefiltrujemy w jakiś sposób te dane, które wyświetlimy użytkownikowi, ponieważ może być tak, że ta nasza aplikacja ma kilka widoków i te wyniki są zawężone w zależności od widoku. Może być tak, że my mamy jakichś użytkowników i ci użytkownicy mają dostęp tylko do pewnych elementów naszego systemu. I te produkty to niekoniecznie mogą być produkty takie jak na sklepie, że my wyświetlamy wszystko, tylko mogą być w jakiś sposób obarczone ograniczeniami, czyli na przykład nasz użytkownik może mieć dostęp tylko, żeby wyświetlać produkty z jakimś konkretnym atrybutem. I my musimy się zastanowić, bo mamy teraz dodatkowy filtr Z.
który może ograniczyć tę liczbę produktów, które wyświetlimy ze względu na rolę czy ze względu na naszą aplikację. Więc w pierwszej kolejności zastanawiamy się, czy ten filtr to on będzie w ogóle wyświetlony naszemu użytkownikowi, czy będzie wyświetlony, ale niemożliwy do edycji, czy będzie wyświetlony i będziemy mogli sobie edytować. I w zależności od tego będzie się inaczej nasza aplikacja zachowywała. Może być tak, że pewni użytkownicy będą mogli edytować, a pewni użytkownicy nie. Wszystko zależy od reguł biznesowych, które sobie musimy określić z naszym biznesem. No ale to jest jedna rzecz. Druga rzecz to w naszej bazie produktów, jak mamy wszystkie produkty, no to ten atrybut Z może przyjmować od groma wartości, a my może chcemy ograniczyć na zasadzie takiej, że na danej stronie niech ten atrybut Z będzie kolorem. I my chcemy tam wyświetlić te kolory tylko biały, czarny i żółty. Więc my możemy sobie jakby wstrzyknąć te takie wartości do naszego filtra, które powinny się pojawić, gdy nasz użytkownik załaduje stronę. I w zależności od tego, co tam sobie poustawiamy, może być tak, że ktoś otwiera stronę, widzi, że do wyboru są tylko trzy rodzaje produktów. Żółty, biały i czarny, tak jak sobie wcześniej zdefiniowaliśmy w konfiguracji. Oczywiście taka konfiguracja powinna być w miarę płynna. Nasz użytkownik powinien móc sobie tym sterować, osoba, która korzysta z aplikacji, żeby takie ustawienia nam przesłać. Co innego może być, to jakieś domyślne wartości. Na zasadzie, ok, my sobie wybraliśmy, że chcemy wyświetlać tylko biały, czarny i żółty, ale chcemy też, żeby domyślnie był zaznaczony filtr w kolorze żółtym. Czyli domyślnie sobie wyświetlamy tylko żółte produkty, ale jak ktoś bardzo chce, to może to zmienić. Może też tak być, że my wyświetlamy tylko białe produkty i w ogóle ukrywamy ten filtr. Ktoś ma rolę taką, która umożliwia podgląd tylko białych produktów, więc my sobie możemy w konfiguracji ukryć ten filtr, domyślnie wrzucić wartość w kolorze białym i to się dzieje przeźroczyste. To jest przeźroczyste dla naszego użytkownika, ale to wszystko jest skonfigurowane. Ok, więc ja sobie teraz tak podsumuję to, dodam sobie notatkę, gdzie może dodam informację prefiltrowanie, wartości możliwe, wartości domyślne, wyświetlanie i żeby było ciekawiej, ukryte, read only i edytowalne.
I zazwyczaj jak to sobie ustawimy wcześniej, no to powinno być to wystarczające dla naszego biznesu, dla tego, z czego korzystamy. I cyk, połączymy sobie z naszą aplikacją. I sobie dodajemy kolejną notkę, co się dzieje, jak my wyświetlamy. Czyli jakie pytanie tu zadamy? Jaki to jest typ filtra? No bo może być różne, to może być liczba, to może być właśnie kolor, czyli wybieramy sobie na przykład zakres, jak to jest zakres liczbowy, na przykład cena, zakres, multi-select, może to być single select i tak dalej. Czyli my sobie w tym momencie określamy, jaki to jest typ filtru. I musimy sobie, co jeszcze musimy sobie odpowiedzieć na pytanie? Zachowanie tego filtra. Zachowanie tego filtra. Czy w momencie, kiedy my zaznaczamy kolejną rzecz, to się od razu przeładowuje i mamy wyniki od razu, czy musimy sobie zaznaczyć kilka, kliknąć zastosuj i dopiero sobie to wyświetlamy. I jak tak by się dobrze zastanowić, no to to może stanowić jakąś bazę naszej analizy do naszego filtra. Odpowiemy sobie na te pytania, sprawdzimy, gdzie uzyskać informacje odnośnie tego atrybutu, gdzie on się edytuje, gdzie się przechodzi, czy my mamy te rzeczy w systemie, jaki to jest typ, jakie wartości może przyjmować, w zależności od tego pojawią się pewnie kolejne pytania i czy musimy jakąś konfigurację z prefiltrowaniem zrobić wcześniej i jak on się zachowuje. I w sumie to stanowi taką bazę, to jest taki pierwszy zrzut. Ja w ogóle tego nie przygotowywałem, to są jakieś takie myśli, które mi się pojawiły, kiedy się pojawił temat wymagania dodanie filtru Z w produkcie. Z tym wszystkim biorę jakieś podsumowanie i idę do biznesu, zadaję pytania, dowiaduję się więcej. Idę też do deweloperów, jeśli mamy informacje w tym systemie, czy ten atrybut jest dostępny, czy nie jest dostępny. Ja sam też mogę sprawdzić część rzeczy, tak jak mówiłem, jak mam dostępy do aplikacji. Więc na podstawie tego działam sobie dalej i wiem, jak mogę to porozbijać na historyjki, gdzie widzę, że na pewno część to będzie odnośnie tego, żeby ten atrybut w ogóle znalazł się w naszej aplikacji, część będzie odnośnie prefiltrowania, część będzie odnośnie zachowania naszego filtra już po stronie aplikacji, czyli co nasz użytkownik może zrobić. Ok, to byłoby tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka rozkminka, jak w praktyce wygląda rola analityka, co my tak naprawdę robimy, jak to potem idzie dalej, jest użyteczna, może jakaś inspiracja. Na pewno tutaj nie pokryłem wszystkiego, bo tak jak mówię, to jest takie, tak, że odpaliłem kamerę, odpaliłem Paradigma i mówię, No dobra, to jest taka inicjalna rozkminka. Dostałem temat, żeby dodać jakiś filtr. Co się dzieje? Więc na podstawie tego lecę dalej. Każdy z tych punktów trzeba jakoś zgłębić i dopiero będziemy kontynuować i rozszerzać tą analizę. Ja wiem, że to jest mały element, mały wyrywek tego, co potrzebujemy, ale na pewno będzie wartościowe. No dobra, ja już nie przedłużam. Jeśli Ci się materiał podobał, to zostaw koniecznie łapkę w górę, subskrybuj kanał i słyszymy się już w środę. Do zobaczenia.